Witamy w części edukacyjnej kanału Impozycjoner. To pierwszy film pokazujący sposób rozwiązania zadania z impozycji, które zostało nadesłane przez nauczyciela przedmiotu. Chętnie będziemy zamieszczać podobne filmy, o ile prześlą Państwo nam treść zadania. Zadanie polega na wykonaniu impozycji do druku cyfrowego 16-stronicowej broszury z 4 stronami okładki, czyli razem 20 stron formatu A6. Broszura będzie szyta zszywkami drucianymi, do środka broszury będzie wkładana dwustronna, luźna kartka formatu A6, tzw. insert. Osobno należy wykonać impozycję wkładu, osobno impozycję okładki insertu na jednym wspólnym arkuszu impozycyjnym. Do dyspozycji mamy trzy pliki. 16-stronicowy plik z wkładem, 4-stronicowy plik z okładką oraz dwustronicowy plik z insertem. Zwracamy uwagę, że w Acrobacie widzimy zieloną linię oznaczającą trim box. Ta linia jest widoczna dzięki temu ustawieniu przeglądarki wymuszającemu wyświetlanie tzw. boxów w PDF. Etap pierwszy, czyli impozycja wkładu. W programie Impozycjoner przełączamy się na zakładkę Impozycja książek i broszur i wczytujemy plik z wkładem. Na arkuszu SRA3 powinniśmy zmieścić 16 stron finalnego dokumentu. Wybieramy rodzaj oprawy dowolny, byleby miał w nazwie oprawa zeszytowa. Proponujemy zeszytowa czwórki powielone w stosie. Przy tym sposobie rozkładania stron na arkuszu mamy na jednej stronie arkusza tę samą stronę czwórki drukarskiej powieloną 4 razy. Pierwsza strona 16, pierwsza 16, pierwsza 16, pierwsza 16, odpowiednio druga z 15 na drugiej stronie tego arkusza, co oznacza, że po wydrukowaniu kompletu arkuszy, będzie ich 4, i rozcięciu nakładu na krzyż otrzymamy 4 gotowe do szycia zszywką drucianą zeszyty. Zerujemy spad wewnętrzny i wykonujemy impozycję.
Aby wykonać na wspólnym arkuszu impozycję okładki insertu, musimy wykonać produkt pośredni, jakim jest okładka zmontowana, czyli dwustronny plik PDF ze zmontowaną okładką, strona pierwsza z czwartą i na drugiej stronie PDF-a strona druga z trzecią. Wczytujemy ten plik do programu. Przełączamy się na cztery strony na arkuszu. Wyłączamy rozmiary PDF-ów równe rozmiarom pola zadruku oraz wyłączamy rysowanie wszystkich znaczników. Ważne, na tym etapie w opcjach dodatkowych włączamy dodawanie trimboxa do wynikowych plików PDF. Nasza zmontowana okładka to jest strona pierwsza z czwartą oraz druga z trzecią. W etapie trzecim łączymy na wspólnym arkuszu wykonaną wcześniej okładkę i insert. Wyłączamy teraz już dodawanie trimboxa do wynikowych plików PDF i przełączamy się na zakładkę Impozycja akcydensów. Do tabeli stron do impozycji wczytujemy wykonaną okładkę oraz plik z insertem. Zwracamy uwagę, że szerokość strony pliku z insertem jest dwukrotnie mniejsza od szerokości okładki. Na arkuszu SRA3 ustalamy siatkę użytków na równą dwóm kolumnom i dwóm wierszom. Przełączamy się na druk dwustronny i rozmieszczamy nasze pliki PDF w użytkach dla nich przeznaczonych. Czyli po lewej stronie pierwsza strona okładki, po prawej stronie drugiej strony arkusza druga strona okładki. No i pozostał nam ten insert, którego szerokość jest mniejsza dwukrotnie od szerokości użytka przeznaczonego dla okładki. Dlatego też zmienimy szerokość drugiej kolumny na 105 mm i ułożymy odpowiednie strony, odpowiednie użytki. Włączamy teraz rysowanie znaczników cięcia i to jest nasz finalny montaż.
W ten sposób rozwiązaliśmy pierwsze zadanie w ramach serii Wy pytacie, my odpowiadamy, czyli szkolne problemy z impozycją. Prosimy o nadsyłanie zadań, bo tylko dzięki temu będziemy mogli taką serię stworzyć. Pliki przykładowe do tego zadania są dostępne na stronie impozycjoner.pl w zakładce Edu. Dziękujemy za uwagę.